Cześć dzisiaj, cześć, to ja i dzisiaj postanowiłam się Wam pokazać i pokazać mojego pieska, ale może to będzie w następnym odcinku, no już sama nie wiem. Tutaj jest mój pokój, taki żółciutki, tutaj widać. No i wiecie co, bo ja taki liścik dostałam. Był przeklejony, ale nie wiem dlaczego, bo ja takiego czegoś nie zamawiałam i to jest dziwne. Więc ja wam to mówię, jeśli macie taki sam problem jak i ja, no to powiedzcie swoim rodzicom, jeśli jeszcze ich macie, albo ciocią, dziadką, albo siostrą, albo bratem, albo takie coś. W ogóle no to mogę nagrać dziś, pojutrze Minecrafta, jeśli mi tato pozwoli, albo mama, bo na małym komputerze za bardzo nie można grać w Minecrafta i jakby co, no to będę grać czasami w takie inne gry, nagrywać takie różne moje ulubione filmiki, różne serie, takie coś. Nie będę się za bardzo pokazywać, bo to nie modne, żeby się zawsze tak pokazywać w ścianie, kurde. Się nie lubię za bardzo pokazywać, bo kurde, ja jestem zamknięta w czterech teraz ścianach, więc nie mam co robić i tak sobie nagrywam właśnie ten filmik, mi się trochę nudzi. Dobra. Dobra, gadki skończymy, teraz pora na zagadki. <laughs> Dobra, jeśli nie zgadniecie, jak się nazywam, to nie dostaniecie nic. Dobra, już żeście pozgadywali, teraz powiem swoje prawdziwe imię, więc nazywam się Luna. Luna. Mama mnie tak nazwała, bo ona się... Sorry, bo ona się nazywała Ania, a ja się nazywam Luna, więc super mi tak jest, więc już kończę. Pa, jestem chora. Ale mogę nagrywać sobie filmiki, o czym tylko chcę. Dobra, pa.